O, bo jestem Iron Manem.
Ciąg dalszy.
O, ble, ble, ble. Subskrypcja, dzwoneczek. O, łapeczka w górę. Mm, ale bym se... O, o, patrz, Pokemonki sobie gra.
Halo! Halo! Wstajemy!
E, co się dzieje? Co się dzieje? O, patrz, co ty chcesz, gościu?
Halo!
Szósta rano jest.
No i właśnie o
Wow, jak,
O, wygoniłem go.
to chodzi. Generalnie, dzieci moje drogie, dzisiaj będzie super trening na bycie super bohaterem.
Jaki trening? Jest szósta rano, miałem teraz grać, nie wiem, Fortnite'a czy coś, a tu mnie gościu bierzesz, no.
Ta, weź się wali w łeb, nie będziesz tutaj.
jak ty chcesz ugrać?
Stary, nie zapomnia zapomniałeś ty na zapleczu, daliśmy sobie te wszystkie telefony, komputery, on dalej o tym nie wie. Nic, nic nie słyszałeś,
A,
Co?
gościu, yy, nieważne, nieważne, co mamy robić?
A wy co, dzieci, co, ubierajcie się, nie, chyba umyjcie się i jedziemy.
Ja cię, ja cię, trening o szóstej rano jak zwykle, nie.
ja ubrany.
No, się przyzwyczaj.
To już parę dni tak jest.
Dobra, a więc yy, w szeregu marsz przede mną.
Dobrze, już, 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 ja cię nie, stary, nie chce mi się.
Tak, a więc dzisiaj, cicho bądź. Dzisiaj zostaniesz prawdziwym Iron Manem i prawdziwą Czarną Panterą.
A ja nie byłem?
Ale, yy, yy, nie, nie byłeś debilu.
Ale nie byłeś.
Ależ jak prawdziwy, no je, jestem a prawdziwym, no, no.
No normalnie będziesz musiał przejść trening i dzisiaj będzie koronacja.
A jaka, jaki trening, co ty gościu gadasz, nie chce mi się.
Tak, generalnie lecimy teraz na salę treningową i w sumie to wszystko git.
Proszę pana, a kto jest za sterami?
Brusek!
Ej, jak to Rusek, przecież go, gdzie, gdzie on niby jest?
Jakie to było говоришь по-русски?
Co, kto jest Rusek, to kto jest za sterami?
Nie.
Co?
Co? Rusek, ty to odwaliłeś? Nie, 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 nie!
A, czy coś takiego? Słyszałem.
Zaraz idę do baru, zaraz będę szefie, pozdrowię od D. Co? Co nie? Rozwalamy się! O, co się stało? O, czy my się rozbiliśmy? Halo, Kamik, czy ty... Nie, on nie żyje. Rusek, Rusek, co ty robisz? Czemu ty pijesz teraz?
Ale dobre to.
O, ty możesz pić teraz? Iron Man, co ci się stało? Nie, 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 co się dzieje?
Yy, żyję, ale nie, kurde, jak mnie boli noga, Jezu Chryste!
Co się dzieje? Czemu to jest tak rozwalone? Czekaj, moja głowa... O, o, o.
O, Lipka chyba jako jedyny przeżył, dobra,
Oj.
Co, co się dzieje?
chodź, bierzemy go.
Jak to jedyny przeszł? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? O, moje oczy! O, o, kim wy jesteście? Co się dzieje? Co, co, do szpitala jadę, to nie jest sen?
Nie, spokojnie.
Ja, otw ja otworzę drzwi.
O, o nie, nie, nie,
Spadaj. Dobra, ja będę otwierał, ja będę otwierał, bierz go,
No dobra,
o,
bierz go.
ja go tutaj...
co tu się dzieje? Czemu ja wchodzę do ambulansu teraz?
Dobra.
Dobra.
Nie, nie,
No, prowadzę, ja
Połóż się, połóż się,
nie,
prowadzę,
szybko, szybko, bo zaraz
nie, nie,
spokojnie, ja prowadzę.
stracisz przytomność.
nie, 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 o, mydleję. O, co się dzieje? Gdzie ja jestem? To, to znowu nie był sen? Czemu ja... O.
Okej, tętno w porządku, wszystko na razie jest w normie, okej.
Co, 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 wszyscy, co się dzieje?
Mm.
O, proszę pana, proszę pana, ze mną będzie dobrze?
Mhm. Ja na razie w wymiaru wszystko okej.
Co to jest mój krę... To jest mój kręgosłup tam? Czemu jest taki krzywy? A tam co to jest? Nie, to też nie, proszę.
Prawdopodobnie jesteś jedynym żywym z jeszcze trójki kodowanych, ty jesteś jedyny.
Co, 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 jak to jedyny żywy? Co pan gada?
Prawdopodobnie, jeżeli nie, to najwyżej reszta zostanie zbadana przez inne jednostki, ale teraz prosiłbym się, żebyś się nie ruszał.
Co, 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 co się dzieje?
Lekko uderzę cię w kolano i powiesz, i powiesz, jak bardzo ci boli.
Co, co, jak to w kolano? Co, co, co? Aaaa!
Okej, okej, dobra.
Co to było pan, pan,
Rozumiem, rozumiem. Aż tak boli, czy udajesz?
No, no nie, nie boli, proszę pana, wie pan, no, kostkę mam złamaną.
Dobra. Możesz mi nie przeszkadzać w pracy, ja, ja specjalnie staram Ci uratować życie.
Nie, nie, proszę pana, proszę,
Nie, tracimy go, tracimy go, tracimy go.
Co? Nie, żyję, żyję, dobra, żyję, żyję.
Jezu, halo, halo, tracimy go. Ej, tracimy go, tracimy
To, to, to!
Co?
go.
Jak go?
Jak mnie tracicie? Przecież żyję!
Tracimy go!
Żyję!
Dobra, dobra, co ty gadasz?
Żyję!
To nie do ciebie, to my w Brawl Stars gramy i tracimy sojusznika.
<laughs> Co, co, dobra, weźcie się!
Jezu, on jest, to jest.
Co? Co?
Dobra, weź się połóż, na razie wszystko jest git.
Co ja leżę? Ja spadam, ja spadam, ja spadam! Nie, nie, to nie chodź teraz na Brawl Stars!
Co?
Ej, uważaj, uważaj! Ej, Leon atakuje!
Dawaj tego Leona, dawaj go! Yy, dobra, próba trzecia tętna, na razie wszystko okej, dobra, akcja serca dalej dobrze działa, wszystko na razie jest git.
O, co, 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 to dalej nie jest sen? Czy, czy, co, co jest z moim kręgosłupem?
Lewe jest złamane żebro, dobra.
Co, co jest z moim kręgosłupem? Czemu mam przedziurowioną czaszkę, proszę pana?
Okej, spoko.
Halo, proszę pana. Pan mnie słucha.
Wszystko, ha, halo.
Wstałem.
Ty! No, szczerze myślałem, że nie żyjesz. No, to, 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 to chodź za mną.
Co, jak nie żyję? Co, co, jak mam iść? O, niech pan mi pomoże. Proszę pana, my, pan mnie bardzo boli, bardzo mnie boli noga. Niech pan, pomoże mi pan, pomoże mi pan, niech, niech pan mnie weźmie.
Co mnie interesuje to? I co, trzeba ci pomóc, co? Zanieść cię mam jeszcze, no, na barana, dobra.
No przecież mnie, no tak, papierosami mnie tak działa szpital.
Weź, mam czterdzieści osiem lat, ty dzieciak.
O, o, o. No proszę pana, niech pan mi pomoże, przecież ja jestem cały...
Dobra, założę ci tu bandaże trochę, no, powinno być git.
No, co, co?
Jezu, ale ty się rozkrwawił.
O, czy pan mi pomoże?
No, to nie interesuje mnie, to dali się.
Nie, niech pan zawoła jednego lekarza, niech pan zawoła jednego lekarza.
Dobra, mam fajny pomysł, mam dobry pomysł.
O, o, o.
Jak przyjdzie, dostaniesz naklejkę dziel- dzielnego pacjenta.
To mi jakaś naklejka.
No, ale co ty, chłopcze, baba jesteś, specjalny budżet, dzieciaku.
Pomóc jakoś, bo nie... No ale kiedyś pan miał złamaną nogę albo coś takiego?
Oglądałem sobie, o, o.
Proszę.
Zrobisz.
Zadymiarza wybieram.
Aha, okej, okej.
Co, jak on tutaj jest?
Pan Bartek jest teraz zajęty. E, dobra, e, słuchaj Bartek, muszę ci przerwać. E, do jakiego sali zapisany?
No właśnie, do jakiej sali?
Jak ty masz na imię, imię, nazwisko?
Goti już.
Gotigiusz. No śmieszne imię.
Do jakiej sali?
Do jakiej sali jest Gotigiusz?
Błe, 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 błe.
Co? Jeszcze raz?
Powtórzysz?
Błe, błe, błe.
A, ble, ble, dobra, okej.
Co? Co tego rozumiesz? Nie, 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 poczekaj, poczekaj, nie powiedział do jakiej... Do, gdzie? Gdzie?
Ble, ble, bła.
Gdzie tu jest siedemnasta sala?
Dobra, chodź za mną, bo ty już naprawdę.
O, czekaj. Proszę pana, gdzie jest pan czarny? Przecież to był pan czarny.
A nie wiem, poszedł gdzieś, grać Brawl Stars dla mnie.
No dobra, dobra.
Jezu, naklejki dzielne, dzielnego pacjenta ci nie dam.
O, Iron Man! O, Iron Man! Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Jak to? Ja, ja, ja chcę naklejkę.
Nie, nie dostaniesz.
Nie, no czemu? Iron Man żyje pan?
Młody, zejdź mi z oczu w ogóle, ty mnie tak zawiodłeś.
Ej, a proszę pana, a czekaj, czy czuje to pan? Y, czuje pan? Czuje, czuje to pan? Czuje to pan?
Co ty zrobisz?
A, proszę pana, a, a czuje, a czujesz to?
Przestań. Ty dzieciaku, miałeś za starami być.
Czujesz to? Czujesz to?
Co ty zejdź sobie,
Dobra, dobra.
Masz dzielne, naklejkę dzielnego pacjenta.
debilu.
A ja, ja nie dostanę.
O ta, widzisz?
Ty nie dostaniesz. Mm, więc dobra, zaczynamy badania, więc na początku pójdź co...
Co? Jakie badanie? Jakie badanie? Ej, on żyje? On będzie żył? On będzie żył?
Prawdopodobnie nie, nie będzie żył.
Jak to nie? Jak to nie, panie Iron Manie?
Dobra, więc tak, od brzucha zaczynamy.
Czuje, czuje pan, czuje pan to?
Co? Co?
Więc dobra, teraz się przewróć na bok.
Jak się człowiek wrzuci na bok, skoro ja się ruszyć ledwo mogę.
Dobra, dobra, dzielnego, naklejkę dzielnego pacjenta, nie, dobra.
Jak on ma ci się przewrócić na bok, jak on jest żywy prawie?
No, no normalnie, patrz, tak.
Po co ci te bandaże, stary druhu?
Y, y, Rusek?
Stara metoda na alkohol zawsze podziała.
Czemu ty mu czy, co?
Widzisz, jaki ja piękny, młody, jaką dupę mam piękną.
Co? Rusek, co ty?
A ty nigdy taki nie byłeś.
Rusek, Rusek, poczekaj, co ty?
Nie, no trzeba dzwonić pod ochronę.
Ru, Rusek, Rusek, czemu, czemu ty rzucasz mu alkohol?
Nie, to Brawl Stars, to nie, to nie. E.
Y, dobra, y, masz Iron Man, nie wiem, czy chcesz, ale...
Brawl Stars, Brawl Stars.
No ale to jest stara, dobra. No i gabaryś paluszki, urne, podkarmięta, kiełbaska,
Brawl Stars, Brawl Stars.
Ej, Rusek, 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 poczekaj!
rybeczka i prypiet.
Rusek, ty też jesteś ranny, nie wiem, czy wiesz.
Ale to działa, ale zagryzka zawsze działa. Jakoś jestem cały zdrowy.
Brawl Stars, Brawl
Hulaj, dusza piekła, nie ma gabarisz paruski, dokładnie.
E, co? Trzy dni później. <laughs> O, ja ci już minęło trzy dni od tego i ja cię dalej Iron Man to... Halo Iron Man, jak się czujesz?
Dzieciaku, dasz mi chociaż pięć minut zasnąć?
Co, co? Nie, nie dam ci, nie dam ci.
Dzięki.
Ej, ej, a padłem na pomysł przez całą noc.
Daj mi spać.
Czekaj, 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 mam pomysł i pójdę teraz szybko po jakieś leki, może będą jakieś specjalne leki i dla panu da mi się uleczy pan.
No to idź, nie interesuje mnie, to ja idę.
Co, e, dobra, dobra. Wychodzę, wychodzę, żeby nikt mnie nie zauważył.
Brawl Stars, Brawl Stars.
E, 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 nic, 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 nieważne, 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 nieważne.
Ej, co to jest za ucieczka? Na łóżko.
E,
Sześć, sześć, gabarisz paruski, skończyła mi się zagryzka i...
Co? Co? Jak to? Yy, nie wiem.
Stary rozumiesz, skończyła się, bo wszystko boli.
Jak to? Dobra, idziemy na ostry dry, dyżur.
co?
To jaki dobry pomysł!
To jaki ostry dyżur, my umieramy tutaj, on... Skończyła mi się zagryzka i co się dzieje? Nie, nie wytrzymam. Iron Manie, będzie dobrze, uwierz mi, nie, naprawdę ja zrobię wszystko, żeby tylko...
<laughs> Haha, beka z was.
Co, co, jak to beka, co ty chcesz? Y, Kamik? Co ty tu robisz?
Wy musicie mieć jakieś bandaże, ja nic nie muszę mieć, ja mogę nawet rozwalić szybę, patrzcie.
Co, spadłeś z tylu pięter i nic ci nie stało?
Nic!
Gdzie śpiesznie to jest, do...
Łatwo z wami patologią, zagryzka ciała jak się... Ej, patrzcie jaka dupa i dupa Ewa Chodakowska normalnie, bioderkami ruszamy.
E... Co?
I prawo, lewo, pośladek, prawy, lewy. I widzisz jakie piękne poślady, jakie wysokie, piękne, nawet był swój młot.
Co, co, co?
Lamusami jesteśmy sobie gramy w Brawl Stars gramy i my z Kamiksem tam będziemy chlać do czwartej. Kabaret szparuski, jelo mordy.
Co, co ty gadasz? E, co się stało, Iron Manie? Iron Manie, naprawdę, naprawdę, ja, ja wszystko zrobię.
Daj mi w końcu zasnąć, proszę.
Nie dam ci zasnąć, rozumiesz to, ja chcę cię uratować!
Ja jestem uratowany, tylko ja chcę spać.
No proszę, Iron Manie, naprawdę, ja cię uratuję.
No nie.
Nie, naprawdę. A, co się stało?
No!
Oj, drugie lata czekałem!
Kto, kto to jest? Co to jest? Kto to jest?
Iron Man, pamiętasz jak mi zabrałeś tą zabawkę?
Skrzywdziłeś mojego pana! Rozumiesz?
Ale to było sześćdziesiąt lat temu, przecież jeszcze za
Co chodzi?
Nie obchodzi mnie to
czasów Izraelu.
Dobra, mnie to też nie obchodzi.
parówo jedna! To była moja ulubiona laleczka Hello Kitty!
No ale przecież spokojnie, dogadamy, zagrajmy w Chińczyka, albo coś odkupię ci tą zabawkę,
To była
Co
nie wiem, no.
moja ulubiona zabawka Hello Kitty!
chodzi?
Dostaniesz moją naklejkę dzielnego pacjenta.
Pożałujesz tego! O nie, nie! Za trzy!
Co?
Dwa!
Co ty odliczasz?
I, i powiedz, czekaj chwilę.
Jeden!
I powiedz jeszcze...
Zniszczyłeś mi tą zabawkę! To była limitowana edycja Hello Kitty!
Ale ja ci mogę odkupić. Daj mi zasnąć, w Chińczyka pogramy, nie wiem.
Rozumiesz? Do... Za trzy! Dwa! Jeden i
Co ty odliczasz?
Ciąg dalszy nastąpi.